Kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj będę mówić o produktach, które kupiłam w czerwcu, czyli to będzie czerwcowy haul. Tych rzeczy się trochę nazbierało, więc <clears throat> filmik pewnie będzie trwał około 10 minut, więc nastawcie się. Zacznę może od kolorówki, bo jej mam najmniej, zresztą na kolorówkę zawsze najmniej poświęcam czasu, ona mnie jakby najmniej interesuje. I zacznę może od bronzera, który kupiłam. To jest mianowicie ten bronzer. Essence Bronzing Shimmer. Shimmer, nie wiem. Ale wiem, że się bardzo ładnie mieni. Nie wiem, czy teraz będzie widać. O! Bardzo ładną ma tutaj prasę. Takie motylki, ja bardzo lubię motyle, więc ten bronzer mi bardzo podpasował. Ja go mam teraz na policzkach, tutaj na kościach policzkowych. On jest bardzo delikatny. Słuchajcie, ja na wizażu przeczytałam opinię już po kupieniu, że pozostawia jakieś ciemne plamy, brązowe, pomarańczowe. No ja nie mam aż takiej ciemnej karnacji, dlatego też mogłabym się obawiać, że takie plamy będę miała na twarzy. Natomiast nic tutaj nie pojawiło się na mojej buzi. Używam normalnego pędzla, zwykłego z Maybelline'a. Nakładam go tutaj na kości policzkowe, troszeczkę na czoło i tutaj modeluję sobie twarz. I naprawdę nic mi się nie pojawiło na tej twarzy, więc ja jestem z tego bronzera bardzo zadowolona. Używam go już parę dni, więc myślę, że tutaj nie ma co tutaj mówić, że on jest zły. Jak na bronzer za 12 zł naprawdę bardzo dobrze się spisuje. Dla mnie to jest rewelacja, ponieważ jestem <laughs> powiedzmy, że przed wypłatą i takie zakupy mnie bardzo cieszą, jeżeli coś znajdę taniego, a dobrego. Kolejnymi rzeczami, które kupiłam, ten bronzer można znaleźć, mi się wydaje, tylko w Superfarmie, w Drogerii Natura. Ja nie widziałam go nigdzie indziej, ale dajcie znać, jeżeli gdzieś jest, bo też nie chce mi się chodzić tam do galerii i szukać tego bronzera. Kolejnymi rzeczami, które zakupiłam, są oczywiście lakiery do paznokci, bo teraz jest bardzo dobra pora, żeby szaleć z kolorami. Dlatego też kupiłam 3 lakiery do paznokci z Superfarmy. To jest ta seria Coral Prosilk, bardzo zresztą ładna. Zaraz tutaj Wam pokażę wszystkie te odcienie. O, ja kupiłam takie. Gdzie to jest? O. Ja kupiłam takie kolory. Ten różowy w środku najmniej mi pasuje, trzeba dwie warstwy, żeby ładnie pokrył paznokieć. Natomiast ten kolor to jest numer 158, tak wygląda na paznokciach, jest bardzo ładny, naturalny, bardzo ładnie wygląda przy opaleniźnie. Ten używam, jeżeli są jakieś okazje takie naprawdę, takie, wiecie, że nie można rzucać się w oczy, jeżeli chodzi o paznokcie do pracy, czy na jakieś takie delikatne, no jakieś bardziej ekskluzywne wyjścia. Ten kolor bardzo ładnie wygląda, dwie warstwy, no mi się wydaje, że wystarczy i bardzo ładnie się trzymają na paznokciach. Mnie 3 dni to naprawdę spokojnie się trzymają bez żadnych odprysków. No i kolor, który mnie urzekł, i ja powiem Wam szczerze, że z takich tanich lakierów nie mogłam znaleźć dobrego, który by dobrze pokrył.
długo się utrzymywał na paznokciu i który naprawdę by oddawał ten turkus, który ja szukałam. No i znowu firma Essence. Tak wygląda opakowanie. Tutaj chyba nie ma numerka. Ale słuchajcie, bardzo ładny kolor, bardzo ładny pędzelek, jakbyście tutaj się chcieli przyjrzeć, tak wygląda pędzelek. Nie jest gruby, to dla mnie jest plus, bo ja nie lubię grubych pędzelków. I tak się trzyma na paznokcie, ja sobie zrobiłam <laughs> próbę generalną, żeby nie było. Zawsze polecam Wam chodzić do drogerii, jeżeli macie w planach kupowanie w ogóle lakierów do paznokci, to żebyście szli bez lakieru na paznokciach swoich, ponieważ to jest jak dla mnie plus w ogóle sprawdzania lakierów, a zawsze gdzieś tam można się przed ochroną ukryć i sobie pomalować tego paznokcia, dlatego też polecam. No i że jest taka pora, taka letnia, to może zacznę od twarzy. O, tutaj <laughs> balsam się pokazuje, to już sobie go naszykowałam. Zresztą ja uwielbiam balsamy Dove, jak wiecie. Kupiłam sobie Soraję. O, tutaj <laughs> będę pokazała, tutaj lepiej widać. Soraję balsam do twarzy. Byłam zachwycona recenzją jednej z dziewczyn na YouTubie, która stwierdziła, że to jest bardzo fajna, tania alternatywa produktów do opalania zamiast na przykład La Roche-Posay czy Anthelios i tak dalej, i tak dalej. Więc stwierdziłam, że 25 zł na ten produkt, to jest 100 ml i on jest wodoodporny. Tylko że oczywiście jedynym minusem tego produktu jest parabeny. Parabeny, bo tutaj się pojawia chyba <clears throat> metyloparaben, z tego co pamiętam. No, metyloparaben, propyloparaben. Więc no, jest minus używania tego produktu. Natomiast jest bardzo dobry. Powiem Wam szczerze, że z kremem Yves Rocher, który używam teraz aktualnie na twarzy, bardzo ładnie współgra, nie świeci się, jest bardzo nawilżający. Słuchajcie, moja skóra jest bardzo nawilżona przez ten produkt. Ja jestem z tego bardzo zadowolona. Uważam, że taka ochrona na lato 45+ na twarz, rewelacja. Zrobię Wam w ogóle recenzję tego kosmetyku po wakacjach, bo myślę, że to będzie pora, żeby sobie po prostu nawet go kupić, wiecie, na zimę zapasy. Ja na pewno dwa kupię, to na pewno. Tu jest 100 ml. Kosztowało mnie 25 zł, więc wydatek nie jest duży. No i propos twarzy, żeby ładnie się twarz opaliła, no to oczywiście trzeba dobrego peelingu do twarzy. Ja, słuchajcie, używam normalnie kawowego na twarz, robię sobie po prostu inną mieszankę niż na ciało. Natomiast stwierdziłam, że czasami po prostu mnie się nie chce iść do kuchni, mieszać to wszystko, po prostu później muszę bardzo domywać dobrze wannę, ponieważ używam też, dodaję oliwy z oliwek do tego peelingu. Więc stwierdziłam, że tak, na szybko ja bym chciała sobie speelingować twarz, nie używając żelu, tylko naprawdę zrobić dogłębny peeling. To kupiłam i dzisiaj jest promocja w Rossmannie, to jest Kolastyna Refresh Peeling do twarzy. On ma chyba takie drobne, nie wiem, czy będzie widać, To jest taka formuła kremu i ma takie drobne, już czuję takie drobne drobinki, czyli na pewno nam nie będzie tutaj przeszkadzał. Bardzo fajnie pachnie, trochę guma do żucia. Ja tego zapachu akurat nie przepadam za tym zapachem, ale ogólnie jest fajnie. Bardzo mi się ten zapach podoba. Sobie o, ściągnę go, żeby tutaj nie wyglądał tak film jakoś tak dziwnie. Kolejnym produktem do oczyszczania twarzy, ja zaraz Wam powiem, co sobie wykombinowałam, ponieważ chciałam bardzo kupić Biodermę. No i ta Bioderma, wiadomo, jakieś takie horrendalne ma te ceny. Stwierdziłam, że no jak na micel to jest drogo, ale będę czekać na promocję. No i tak wykrakami od razu poszłam do apteki, spytałam się tak, bo profilaktycznie pytajcie się o takie ceny, jeżeli chcecie trafić na fajną promocję, bo nie zawsze to widać na półce. I stwierdziłam, że zobaczę sobie, co tam ciekawego jest w mojej aptece. I się okazało, że Bioderma 500 ml, słuchajcie, była za 40 zł, więc oczywiście mówię, dobra, spróbuję, tylko no nie chciałam na taką butlę od razu wydawać 40 zł i później bym była niezadowolona, bo tak przeważnie jest, jak ktoś się rzuci na coś fajnego i później no okazuje się, że to jest kompletnie wypał. Więc ja Wam tutaj pokażę mój sposób, który na Biodermę jest najlepszy. Kupowanie sobie takich małych buteleczek. Tutaj jest 100 ml, więc 100 ml naprawdę starczy Wam na miesiąc co najmniej. Tak mi się wydaje, że no, co najmniej na miesiąc na pewno starczy. I to jest dobry sposób, żeby sobie Biodermę wypróbować. Ja ją kupiłam za 10 zł, natomiast wiem, że w Super-Pharmie wersja chyba Sensibio jest za 20 zł, więc no horrendalna różnica dla mnie to jest bez sensu, 100 ml 21 zł, no to mogę sobie kupić naprawdę dobre micele, na przykład w Yves Rocher. Ale wiem, że Bioderma jest bardzo chwalona, więc no ja rzeczywiście jestem z niej bardzo zadowolona. Bioderma tutaj będzie u mnie na pewno na półce przez cały, cały czas. W ogóle wywaliłam wszystkie toniki. Na razie tych toników nie używam, chociaż zrobię Wam recenzję wszystkich toników, które posiadam. Ja jestem z nich zadowolona, natomiast Bioderma przebija wszystko, nawet mi makijaż wodoodporny zmywa. Rewelacja. No i kupiłam tą oczywiście później w promocji, stwierdziłam, że fajnie, kupię sobie za 40 zł. I teraz mam do Was prośbę, słuchajcie, bo mnie na tym bardzo zależy. Ja chciałabym sobie taką buteleczkę zawsze brać na wakacje, czy po prostu gdzieś jak wyjeżdżam na przykład poza miasto, to bardzo często po prostu mój chłopak mówi, nie bierz tyle gratów, bo to bez sensu, ja zawsze się pakuję po prostu jakbym wyjeżdżała na jakiś miesiąc, czy na pół roku. I zawsze chcę po prostu tak minimalistycznie podchodzić do tego, dlatego też wszystkie produkty sobie przelewam. No i niestety tutaj ten produkt nie chce się otworzyć. Ja nie wiem, może macie jakiś sposób, to napiszcie mi w komentarzach, ja byłabym bardzo wdzięczna. Kolejnym produktem, który mnie zachwycił, urzekł, to jest oczywiście Alterra. Stwierdziłam, że Alverde nie będę sobie sprowadzać, bo to naprawdę śmieszna cena jest za przesyłkę i po prostu to w ogóle drożej wychodzi, a skoro mam na miejscu w Rossmannie, więc kupiłam sobie drugi szampon, miałam wtedy z granatem i aloesem, więc byłam bardzo zadowolona. I teraz kupiłam sobie migdał i jojoba dla Wrażliwej i podrażnionej skóry. Ja takiej nie mam, natomiast chciałam przetestować wszystkie zapachy. Dla mnie to szampon, nie uważam, żeby ewentualnie do farbowanych, no to polecam bardzo LCF, tylko że on ma SLS-y, więc no tutaj możecie nie być zadowoleni z ich działania. Kupiłam też oczywiście moje kochane Dove. Oczywiście nie było Silk Glow, więc kupiłam sobie ten. To jest o zapachu kokosa, bardzo ładnie pachnie, one się w ogóle bardzo ładnie pienią, oczywiście mają tą formułę Nutri Moisture, ja jestem w ogóle z nich zadowolona, one są ach i och. 10 zł za taki szampon i to jeszcze Dove, ja uważam, że naprawdę warto. No i byłam dzisiaj w Rossmannie i kupiłam przez Was chwalony krem brązujący Alterry. Nie wiem, zobaczymy, ja jeszcze go nie używałam, bo on jest, jak widzicie, nieotwarty. Można go kupić właśnie w takim opakowaniu, a w środku wygląda tak. O, tutaj Wam pokażę. Jakaś tam jest brzoskwinia w środku, wiem, ale tyle się o tym naczytałam, więc stwierdziłam, że dobrze. No i żeby on się bardzo dobrze rozprowadzał na twarzy, bo wiem, że jest z tym problem, to zakupiłam sobie też dzisiaj w promocji, więc ja wrzucę ten filmik, może jeszcze zdążycie, chociaż nie sądzę, bo podobno są kolejki w Rossmannie, jeżeli chodzi o te jednodniowe promocje. Ja akurat jechałam na miasto i musiałam wcześniej tam zajechać, więc akurat weszłam sobie do Rossmanna zaraz po otwarciu i kupiłam te dwa produkty. On był bardzo chwalony przez jedną z dziewczyn, ja nie pamiętam jaki ona miała nick, ale bardzo fajna dziewczyna, bardzo ładnie zrobiła tą recenzję i chyba jedna jedyna dostała właśnie te kosmetyki i się okazało, że później kupiła sobie takie same, Evelina. Ja nie byłam przekonana do tej firmy, natomiast stwierdziłam, że ona zrobiła taką dobrą recenzję, więc aż żal nie kupić. I kupiłam sobie efekt matujący, chłodzący żel, on ma matowić naszą skórę, więc ja go będę używać pewnie po prostu po wakacjach. I kupiłam sobie ten, to jest nawilżający krem dotleniający 3 w 1. On ma 50 ml, słuchajcie, ja kupiłam w śmiesznej cenie za 8,50, była promocja, więc za to zapłaciłam 17 zł. Mnie się wydaje, że to jest na dzień i na noc, tak, zresztą tutaj są znaczki na dole, że na dzień i na noc, więc jakbyście znaleźli taką promocję na firmę Eveline, to byłoby super. Ja myślę, że z tych kremów będę zadowolona, ponieważ taka dobra recenzja, no ciężko by było <laughs> nie kupić. Natomiast mam krem z Yves Rocher Protective Vegetal po opalaniu, więc na pewno go będę używać po prostu po opalaniu, na noc, a ten krem się doskonale sprawdzi pewnie pod mój po prostu tak zwany bloker. No nie wiem, czy to jest bloker, ale ja tak nazywam te produkty, bo one blokują po prostu dopływ słońca, więc filtr.
No i tyle. To jest mój zakupowy haul czerwcowy. Ja mam nadzieję, że produkty się spodobały. Ja nie jestem fanką kupowania na siłę, dlatego też te produkty sobie pozbierałam w całym czerwcu. No, widzicie, Kolastynę i Evelina kupiłam dopiero dzisiaj. Natomiast Biodermę, te wszystkie lakiery sobie przetestowałam. Żel pod prysznic dopiero zacznę używać, bo to dopiero jest świeży zakup. Ja zresztą mam zapas tych balsamów Dove, znaczy balsamów, żelów pod prysznic, więc no tutaj do każdego pewnie haulu będzie taki żel dołączony. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam, zapraszam na kolejne filmiki, na pewno się pojawi recenzja toników i pewnie zestawię Biodermę z Micelem Yves Rocher. I mam nadzieję, że coś z tej recenzji wyniesiecie. Więc do zobaczenia w następnym filmie.